Cześć, jestem Robert. Pozwól, że przedstawię Ci teraz parę informacji o stołach Universal, które pomogą Ci przy zakupie. Universal są produkowane przez Paged, firmę o ponad 100-letnim doświadczeniu w produkcji mebli solidnych i stylowych. Rodzina stołów Universal składa się z trzech modeli numerowanych kolejno. Na przykładzie stołu numer 2 pokażę Wam ich zalety. Nazwa Universal została wybrana nieprzypadkowo. Podstawową zaletą tych stołów jest ich uniwersalność. To Ty decydujesz, jak Twój stół będzie wykończony i jakie będą jego maksymalne rozmiary. Konstrukcja stołu wykorzystuje naturalne drewno dębowe jako fornir blatu i zarazem materiał, z którego wykonane są nogi. Nogi to jeden z najciekawszych elementów w tych stołach. Spójrz, Universal 2 ma aż 8 nóg. Dzięki temu nawet po rozłożeniu do maksymalnej długości jest bardzo stabilny. Zwróć uwagę, że nogi chowają się jedna w drugiej. Jeśli dobrze się przyjrzysz, zauważysz kółeczka w nogach zewnętrznych. Są malutkie, ale bardzo pomagają przy rozkładaniu stołu. Dzięki nim zrobisz to płynnie, szybko i bez użycia siły. Universal 2, przy którym stoję, ma długość 160 cm. Jego maksymalna długość po rozłożeniu to aż 460 cm. To od Ciebie zależy, jaka będzie maksymalna długość Twojego stołu. To proste. Każdy Universal można zamówić z wkładkami, które wydłużają blat o pół metra. To Ty decydujesz, ile ich zamówisz. W Uniwersalu 1 maksymalna ilość wkładek to 4. Wydłużasz wtedy blat o 2 metry. W Universal 2 i 3 jest to aż 6 wkładek i wydłużenie aż o 3 metry. Pokażę teraz, jak łatwo rozłożyć ten stół. Spójrz. W każdym z uniwersali zastosowano wysokiej klasy prowadnice, które powodują, że zmiana długości blatu następuje bardzo płynnie. W modelu numer 2, który teraz omawiam, użyto prowadnicy asynchronicznej. To oznacza, że blat tak jakby rozciąga się w jednym kierunku. W modelach 1 i 3 przyrost długości następuje równomiernie po obu stronach. W Universal 2 aż 3 z wkładek można przechowywać wewnątrz stołu. To rozwiązanie powoduje, że stół w każdej chwili jest gotowy do rozłożenia lub złożenia. Wszystko, co potrzebujesz do tej czynności, masz pod ręką. To ogromny atut. Rozłożenie stołu do pełnej długości, na przykład na wielkie przyjęcie, zajmie Ci dosłownie kilka chwil. Przekonaj się sam. Dzięki dodatkowym nogom Universal 2 nawet po rozłożeniu jest bardzo stabilny.
Warto dodać, że stoły Universal, podobnie jak inne stoły Paged, są oferowane w kilkudziesięciu wariantach kolorystycznych. Paged posiada prawdopodobnie najbardziej rozbudowaną paletę kolorystyczną na rynku. Czas na podsumowanie. Stoły z rodziny Universal to wszechstronne meble, które świetnie sprawdzą się we wnętrzach każdej wielkości. Każdy z nich może być wydłużany za pomocą półmetrowych wkładek. Kupujesz dokładnie tyle, ile potrzebujesz. Każdy ze stołów Universal może zmieścić w środku do 3 takich wkładek. To znacznie skraca czas montażu i oszczędza miejsce w mieszkaniu. Stoły Universal posiadają 8 nóg, dzięki czemu zachowują stabilność nawet po rozłożeniu do pełnej długości. Rozkładanie stołu jest szybkie i wygodne dzięki zastosowaniu małych kółek wewnątrz nóg. Zastosowanie wysokiej klasy prowadnic powoduje, że zmiana długości stołu nie wymaga użycia większej siły. Dziękuję za obejrzenie prezentacji. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości. Po więcej informacji wejdź na www.pagedmeble.pl lub zapytaj doradcę w salonie premium. Do zobaczenia.